Witaj, mam na imię Agata, jestem córką, siostrą, ciocią, przyszłą żoną, potencjalną matką. Jestem też psychologiem, psychoterapeutą, która pracuje z osobami, które mają czasami trudności właśnie z zajściem w ciążę. Pracowałam też w tematach okołoadopcyjnych z rodzinami zastępczymi oraz w szkole specjalnej z dzieciakami, które mają wady różnego rodzaju, między innymi takie wady, które są wychwytywalne na etapie ciąży i zgodnie z ówczesnym prawem ich rodzice mogli się zdecydować na to, że usuwają dziecko, natomiast tego nie zrobili, dlatego mamy takie osoby w społeczeństwie. Dlaczego chronię życie? Ponieważ uznaję, że życie ludzkie zaczyna się w momencie poczęcia, podobnie jak wielu lekarzy, co jest też potwierdzone naukowo. I uważam też, że każdy z nas ma prawo do śmierci w taki sposób naturalny. Uważam też, że w momencie, kiedy mówimy o wyborze, nikt nie bierze pod uwagę wyboru, jakie ma dziecko, ponieważ dziecko nie ma wyboru. Mówi się, nie pchało się samo na ten świat, a też nie podjęło decyzji, że chce umrzeć. Dlatego ja jako kobieta, jako dorosły członek społeczeństwa czuję się też w obowiązku, żeby chronić takie osoby. One nie są w stanie powiedzieć nic same, nie są w stanie siebie obronić, natomiast jest to nasza rola. Do tej roli też przekonuje mnie to, co robił Pan Jezus. On, co chwilę znajdujemy to w Ewangeliach, pochylał się nad osobami słabszymi, pochylał się nad osobami niepełnosprawnymi, przynosił im zdrowie. Postawa Jezusa jest taka, że On nie odtrącał tych osób, tylko przyjmował je. On też wzywał do tego, żebyśmy przyjmowali dzieci. Nie robił tam rozróżnienia. Nie mówił o tym, że jedne są bardziej wartościowe, drugie są mniej wartościowe. I to, co też ostatnio tak mocno dotyka, to właśnie w kwestii życia, ochrony życia, to postawa mojej przyjaciółki oraz jej męża. To są ludzie, którzy są mniej więcej w moim wieku, którzy już sześciokrotnie czekali na bycie rodzicami. Razem z nimi jest w tym momencie tylko ich najstarszy syn. Pozostałe dzieci stracili na etapie ciąży. W jednej sytuacji chłopiec narodził się i moja przyjaciółka mogła się z nim przywitać, być z nim przez jakiś czas i mogła go też pożegnać. Mam taką świadomość, że dla nich o wiele trudniejsze byłoby też to, że nie powalczyli o to dziecko. Oni jeszcze nie są gotowi o tym, żeby powiedzieć, ale moja przyjaciółka dała mi do tego prawo, żeby wam o tym powiedzieć, że oni uznali ten czas z tym dzieckiem, poprzednim dzieckiem, które się urodziło jako przedostatnie, urodziło się żywe i zmarło bardzo szybko, jako czas bardzo cenny, czas, kiedy mogli w jakiś sposób też pewne rzeczy poukładać. Oni też korzystali z pomocy hospicjum takiej psychologicznej, aby w jakiś sposób przejść tę kwestię żałoby. I niestety jesteśmy w takim momencie teraz, kiedy stracili kolejne dziecko. W tym momencie czekamy na pogrzeb Agatki, która nie miała szansy pojawić się żywo na tym świecie, ale została przyjęta. I mimo tego, że oni mieli świadomość tego, że mają wadę genetyczną i że prawdopodobnie ona nie urodzi się żywa, to ją przyjęli. I moja przyjaciółka mówi coś takiego, że to nie było takie proste, jakby nie była dla nich prosta taka świadomość, że dziecko może umrzeć. Każde z nich, każde z tych dzieci może umrzeć w każdym momencie. Nie było to proste mieć taką diagnozę w przypadku tych ostatnich dzieci, że one mogą się urodzić, szybko umrzeć. To nie są laicy, to są osoby, które tak normalnie pracują z osobami niepełnosprawnymi, z ich rodzinami, zdają sobie sprawę, jak dużym obciążeniem może być opieka nad dzieckiem, które ma takie trudności. Natomiast chcieli je przyjąć. I też chciałam powiedzieć coś takiego, że my dzisiaj, myśląc o miłosierdzie wobec dzieci, myśląc o miłosierdziu wobec ich rodziców, którzy będą się męczyć, tak naprawdę będziemy nastawiać się, idąc za tym, co słyszymy na ulicach, będziemy nastawiać się negatywnie wobec, moim zdaniem, wobec osób niepełnosprawnych. Ponieważ jeżeli będziemy ich pokazywać tylko jako obciążenie, ktoś, o kogo życiu wolno nam decydować, to te osoby, które już teraz żyją w społeczeństwie jako osoby niepełnosprawne, będą się czuły jeszcze bardziej wykluczone z tego społeczeństwa. I osoby, które będą się nimi opiekować, będą też dalej wykluczone ze społeczeństwa, bo zamiast właściwej pomocy to usłyszą, a ty dlaczego się nie pozbyłaś? Ja czuję jako też kobieta, jako katoliczka, że powinnam być tą jedną z tych osób, która broni takie życie. Bo zdaję sobie sprawę, że to samo może spotkać i mnie. Mam świadomość, że mój organizm nie jest coraz młodszy, tylko coraz starszy. Czeka mnie dopiero okres czekania na dziecko. I mojemu dziecku też może się przydarzyć to samo. Może być tak, że w związku z tym, że mój organizm już nie jest taki jak dwudziestolatki, to takie dziecko też może się pojawić jako chore. I dla mnie to było bardzo ważne było to, że w rozmowie z moim chłopakiem, gdzie czekamy tak naprawdę na to, żeby założyć rodzinę, my sobie o tym powiedzieliśmy, że jeżeli taka sytuacja przyjdzie do nas i jeżeli to my będziemy potencjalnie rodzicami dziecka niepełnosprawnego, to my to dziecko przyjmiemy. Będziemy o nie walczyć jak długo się da, nawet jeżeli okaże się, że będzie z nami po prostu bardzo krótko, albo będzie tak, że przez całe życie będziemy musieli się nim opiekować.